Cześć, tutaj Desana L P S. Yy, I tak, dzisiaj na tym vlogu sobie porozmawiamy o, uwaga, uwaga, nie wiem, nie wiem jakby to powiedzieć, yy, po prostu tak. Są takie gwiazdy jak na przykład Dawid Kwiatkowski. I ja na przykład go nie znam, nie słucham go. Yy, po prostu też nic do niego nie mam, bo niektórzy to tak, że o, jaki on jest mm, głupi, jakie ma rurki, jak się ubiera i tak dalej. Yy, znaczy, mm, nie lubię takich osób, ale jakoś nie znam ich tak szczególnie, żeby od razu ich oceniać. Yy, czasem jak leci w radiu, to tam sobie coś zanucę, ale aż tak, że sobie włączam, ściągam piosenki, zdjęcia i tak dalej, to aż tak go mm, nie lubię. A w ogóle to też to One Direction. Znaczy to ja ich nie lubię, ale też po prostu jejku, u mnie dziewczyny w klasie go lubią, ich lubią. No to jejku, co ja mam się z nimi kłócić? Po prostu jejku, jeśli, go, jeśli ich lubią, to niech lubią, ale też są takie osoby, mm, co też, że ojejku, jacy oni durni i tak dalej. No a jejku, jeśli oni nie lubią ich, to niech się nie odzywają, a nie będą komentować, jeśli mm, ich nie znają. No ja wam mogę powiedzieć, że ja najbardziej lubię siatkówkę i siatkarzy. No i mm, Bartek Kurek. No i taki jeden chłopak u mnie w klasie, on tam gadał, że on jest durny, tylko dlatego, żeby mnie wkurzyć. No jejku, no ja się nie przejmowałam, no bo no, byłam trochę zła, no ale mm, po prostu myślałam sobie w głowie, że jeżeli on go nie zna, to niech się nie odzywa i po prostu nie zwracałam na to uwagi, bo nawet mm, jest taki siatkarz, który nagrywa mm, filmiki i właśnie tam widać, jacy oni naprawdę są. Niektórzy tacy mm, weselsi, niektórzy wolą być tacy samotni. I po prostu on tak y, zaczął rozmawiać i mnie to no, denerwowało, ale jakoś nie zwracałam zbyt bardzo na to uwagi, bo mm, nie przejmuję się tym, co inni mówią, jeśli nawet tych osób nie znają.
Też go bardzo dobrze nie znam, no. Znam go tylko z tych właśnie filmików, ale można też, oglądam wywiady, mecze i trochę patrzeć, jak się zachowują. No więc trochę też tak myślę nad tym. A na przykład y, pokażę wam taką sytuację. Właśnie z tymi, mm, mm, właśnie z tymi tak, jak ktoś obraża osobę, której w ogóle nie zna. Hej, słuchaj, e, wiesz co? Mm, Dawid Kwiatkowski ma dziewczynę. Jeju, a co mnie to? On jest głupi. Nie obchodzi mnie to po prostu. Nie wiem, jak można go lubić. I właśnie, to jest ta sytuacja, kiedy ta osoba, która go lubi, mm, wtedy może być też taka zła i nie wiem, no... Mm, denerwują mnie tacy ludzie. Mm, po prostu jeśli oni o gustach się po pierwsze nie rozmawia. Na przykład, jak tak. Ojej, jaka ona ma fajną bluzkę. Lubię niebieski, strasznie mi się podoba. Jeju, weź, jak można lubić niebieski? Przecież czerwony rządzi. I właśnie kolejna taka sytuacja. O gustach się nie rozmawia, to jest po pierwsze, a po drugie, nie zawsze każdy musi lubić to, co ktoś inny lubi, nawet jeśli są przyjaciele. Jakaś przyjaciółka lubi na przykład mm, zielony, a druga niebieski i to jest, mm, to jest po prostu dobre, bo jakby wszyscy ludzie byli tacy sami, to świat byłby nudny po prostu. No, to ja bym już Wam kończyła ten vlog. Papa i do następnego. I oczywiście przypominam Wam, że ten stolik, który tutaj stoi, o ten, yy, można zobaczyć, jak go się robi na mm, moim filmie, który już nagrałam i wstawiłam. Będę nagrywała takich więcej, jak robić różne rzeczy. No ale nie przedłużając, nie przedłużając, po prostu pa pa!